W tym materiale otrzymam trzy wyzwania od trzech różnych członków Teamu Active, czyli Amosa, Czajnika oraz Krzycha. Każdy challenge muszę wykonać, ponieważ jeżeli nie uda mi się tego zrobić, to będę musiał im dać po pięć tysięcy fałdolcy. Jak sami słyszeliście, stawka jest ogromna, dlatego muszę jak najbardziej przytryhardować, aby wykonać te challenge. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji na tym kanale oraz zapraszam do sklepu Teamu Active po takie fajne, piękne rękawy oraz takie koszuleczki. I teraz lecimy do odcinka.
Siemanko, chciałbym zobaczyć, jak co killa zmniejszasz swoją rozdzielczość trzy D o pięć procent. Mam nadzieję, że siekniesz jakąś dwudziestkę.
Dobra, witam serdecznie, lecimy na Seaport City. Jak widzicie, widzowie, mamy tutaj sto procent. I tak jak Czajnik powiedział, co killa zmniejszamy o pięć procent, dlatego poleciałem na najbardziej zaludnioną teoretycznie miejscówkę, więc myślę, że na spokojnie tą dwudziestkę sieknę. Dobra, ogólnie przede mną się gdzieś biją, szkoda, że nie mam żadnej pompy ani nic. Obok mnie jest, za tą ścianą. Bo jak on, on nie wie, że tu jest ściana, patrzcie to. Dobra, zabili się, zabili się, wpierdziałem się teraz na trzeciego. Gdzie ten typek jest? Chodź tu, nobie. dwadzieścia white? Dead, let's go. Mam nadzieję, że masz jakąś pompeczkę damy, bo ja kurde mam taki tragiczny ekwipunek jak na razie. O kurde, kolejny typek. Zaraz sobie zmniejszę tutaj tą rozdzielczość, czekajcie. pięć procent. Dobra, mamy dziewięćdziesiąt pięć procent rozdzielczości trzy D. Jestem ciekaw, jak to będzie wyglądać, jak będę mieć takie pięć procent, ale tak szczerze, już tutaj w sumie czuję taką lekką różnicę. A to dopiero pięć procent, ja się boję, co będzie... O kurde, to jest typek. Ja się boję, co będzie, jak będę mieć te, jak będę mieć pięćdziesiąt procent rozdzielczości. Ten typek już od razu ucieka, jak mnie zobaczył. Stary, wiem, że jestem takim... O kurde! Ja wiem, że jestem takim gołtem, ale... dwadzieścia, dwadzieścia... To jest jakiś bambik, to jest jakiś bambik, widzowie. Jakbym miał shockwave'a, to żeby... To żeby... O kurde. Chciałem powiedzieć, że żeby tego typa nie było, aczkolwiek on mnie tutaj bombi. O, teraz ja go bombię. Kraka dostał bambik. Dobra, ja robię akcję, ja robię akcję. Wpierdzielam się w niego full.
A few moments later.
Przestań, stary, do mnie bić. Przestań do mnie... Co, co mi daje? No wypierdzielaj, czemu jak ja patrzę w podgląd, człowieku, to mnie bijesz? Dobra, muszę za nim iść, bo to naprawdę. Ten gość jest takim bambiczym i on mi daje taki damage. Nie, to jest niesamowite. On zabija tam tych pedów. Dobra, jest, widzi mnie, widzi mnie, widzi mnie. O kurde, zapiął. Full box? Uuu, clip this shit! Dobra, drugi kill, co oznacza, że zmniejszamy o kolejne pięć procent rozdzielczości trzy D. Tutaj akurat, akurat nie widzę żadnej jakiejś zmiany między tą, między tamtą... O kurde, jest typek. Okej, on, on chce się bić, widzowie, on chce się bić. To może jakiś goat jest. Dobra, mamy high grounda. O kurde, ja jestem blady. Dobra, dead, let's go! Człowieku, inteligencja! Big time tutaj na rejony wpierdziela się, rozwala tutaj każdego teraz. Dobra, widzowie, trzeci kill, kolejne pięć procent mniej. Ej, znowu jakoś nie czuję, tą, nie czuję tej zmiany. Chociaż może trochę? Nie. Dobra, jakiś odrzutowiec tutaj leci. F szesnaście, kurde, bombarduje pałac obok na górce. Człowieku. Aha, dobra, ej, dobra, to jest, to jest nienormalne. Wsiadam, człowieku, ci do, do tego gówna. Start, nie masz H P. sześćdziesiąt white?
Dead! Człowieku, inteligencja! Co ty próbujesz Taymena pokonać? Nikt mnie nie pokona, człowieku. Musimy zmniejszyć rozdzielczość o kolejne pięć, już będzie osiemdziesiąt procent. Mam nadzieję, że będzie cokolwiek w ogóle widać. Lecimy trochę. Mam nadzieję, że mnie zabija. O kurna. Dobra, szybki high ground retake. Co ten typek robi? On mnie kolapsuje? Mordo, co ty robisz? sto? <laughs> Zrzuciłem go! Co za bambik. Co za bambik? trzydzieści white? Ty, bo ja się ruszać trochę nie umiem. Patrz, otworzy się. Aha, nie trafiłem. Full box dead, kurde. Dobra, zmniejszamy o kolejne pięć procent, siedemdziesiąt pięć procent. Bierzemy auto i idziemy zabić medalion. Czy w ogóle jest medalion na tej mapie? Jest tutaj, czyli jest w sumie obok mnie. Jak, jak zabiję medalion, to uwierzcie mi, że tej, tej gry się na pewno nie będzie dało przegrać. Dobra, ten medalion tak się zbliża w moją stronę, to ja może jakąś zasadzkę tutaj mu zrobię. Tylko mi się wydaje, że ja mu na odległość za dużego damage'a nie dam, ponieważ przy tej rozdzielczości to może być lekka lipa. Aha! O, chyba wiem, gdzie jest ten typek. Rozwalam cię, stary. Dostał trzydzieści? Oj, a kto tutaj ginie? Full box dead, człowieku, wypierdzielaj mi z tego lobby, oddawaj mi medalion. Kolejne pięć procent mniej, zapraszam, siedemdziesiąt procent. Czy ktoś jest jeszcze na wyspie? Na wyspie nikogo nie ma, lecimy. Okej, tu są jakieś strzały jednak. O, typek jest tam na dachu, o kurde, stary. Ej, ty nie wiesz, co się wkopałeś. Ty nie wiesz, do kogo ty bijesz, stary. Dobra, lecimy w niego. Strefa jest dość daleko. O kurde. Człowieku, jaka akcja! Ej, dobra, jestem naj... Jestem najsłabszym graczem. Widzieliście tego... Widzieliście tego misa? Bo ja tego nie widziałem akurat. Dobra, ale ja tego typa zabiję. Ja, ja widziałem, że ten typek jest słaby. trzydzieści. One H P dead, człowieku. sześćdziesiąt pięć procent, zapraszam serdecznie. Uuu, ej, dobra, coraz jest gorzej. Jak, ta, jak tak dalej pójdzie, to ja nie, nie będę totalnie nic widział, nie? Dobra, tu jest typek, patrzcie to. O kurde, co on robi? Co ty robisz, stary? A on wysiada? Ja wsiadam? Uciekam! <laughs> Oj, mordeczko, kochana. O kurde, bo on jest dobry chyba. Nie trafiłem. trzydzieści. Ten debil mi ucieka. Dobra, może najpierw się uleczmy, że, a potem grajmy tak agresywnie. Ten typek się zacina na triple edicie, ten typek nie wie, co się dzieje, widzowie. Dobra, walnijmy sobie na wszelki wypadek Jack Jacka. On, on jest botem, on jest botem totalnym, ja już widzę to. Patrz, trzy, dwa, jeden, sto, jeden H P. Dead, widzowie. Kurde, zero oporu. To, że mi wysłał... Ej, dobra, on mi wysłał Maxa, tu jest kolejny typo. Gdzie jest ten Jack Jack? Tu, bierzemy to. Idziemy na górę, walimy Jack Jacka. O kurde, mam jeden H P, mam jeden H P, mam jeden H P, uwaga. Człowieku, ja tego nie przegram. Cracked? jeden H P ma ten typ. Ja mam cztery. Walimy szybko meda. Nie zginę prawdopodobnie. Walimy meda. Dobra, napięta sytuacja totalnie jest, nie? Jest lipa, ja muszę iść, bo to będzie biło po pięć. Mordo, ja muszę ci niestety odpuścić. Mam nadzieję, że nie zginę. Jak zginę, to sorry, aczkolwiek i tak zginę od zona. Jak ten typ mnie skolapsuje, nie? Mam nadzieję, że tu będzie jakieś auto. Jak tu nie będzie auta, to widzowie zgon, nie? Ej, nie wiem, czy zmniejszyłem yy, rozdzielczość, więc teraz sobie szybko zmienię.
Dobra, doszliśmy na szczęście do zona. Walmy sobie szybko tutaj Jack Jacka. Ten typo jeszcze nie wie. trzy, dwa, jeden. No to, no to mu dałem, nie? No to mu dałem, nie? Podmieniamy? Aha, co ty robisz? dziewięć? trzydzieści? Gdzie on jest? trzydzieści? Dobra, on, on ginie w zonie, on ginie w zonie. Dead, stary, dobra, idę po loot, bo ja nie mam maców totalnie. O kurde, ile on miał maców, ja walę. Ej, dobra, widzowie, tu się szykuje winek, to jest potencjalna gra na winka. Zmieńmy sobie szybko. O kurde, czekajcie, bo tu typek na mnie leci. Przepraszam, Czajnik, zaraz tutaj zmienię tą czułość przed zabiciem go. pięćdziesiąt pięć. Dobra, mamy to. Co ten typek zrobił? O, on żyje jeszcze, okej. Co on robi? sto! O kurde. Jak ja to stroluję, to jestem głąbem. Muszę iść, bo zon idzie. Więc ci na razie jeszcze odpuszczam. On wie, że zaraz ginie. trzydzieści white? Nie wiem, jak on żyje, nie wiem, jak on żyje, nie wiem, jak on żyje. Dead, let's go. Dobra, top cztery widzę. Ja muszę iść po te macy, bo będzie lipa, jak nie pójdę. On ma jakiś miecz, dzięki którym szybciej jakby chodzi. Nie wiem, jak to, jak to działa. Dobra, tu jest typo, lecimy w niego, widzowie, lecimy w niego, jest top cztery. Czy ja zmniejszyłem? Chyba zmniejszyłem, nie? Zmniejszyłem na pewno. Chodź tutaj, typku, no chodź, no. Gdzie otworzysz się? Przestań mnie bić! Bambiku zasrany! pięćdziesiąt, sto? sto dwadzieścia pięć, no i naciulbiłeś, naciulbiłeś. Bambiku, idę w niego teraz, nie, bo mnie zdenerwował ten typek. Nie dosyć, że ma taką pozycję, to jeszcze mnie nadupca. Szefa tej gierki nadupca, widzowie, to jest skandal. I on teraz będzie chciał uciekać autem pewnie. Nie ma, stary, uciekania. Teraz tutaj wracasz. On mnie jeszcze prawie zabił, widzowie, on mnie jeszcze prawie zabił. Musimy iść do zona. Czemu ten gość mnie wywiódł poza zona? Zaraz się zabiję, stary, spokojnie. Zaraz na ciebie przyjdzie kolej. Ale tutaj jest lipa, widzowie, top trzy sytuacja. Oni nie rotują. Szybko sobie zmieńmy jakość. O kurde, bo mnie typ pobije. Nie macie zona, nie macie zona. Nie macie zona, czemu wy mnie bijecie? Dobra, mamy high grounda. Wygraliśmy to, wygraliśmy to. Chyba. Jednak nie, jednak tak. Wygraliśmy, okej. On mnie sklapsował, ten debil. Nie wiem, gdzie on jest. Poszedł chyba do zona, okej. Nie mam totalnie nic, żeby wygrać tą grę. Kamerka mi ogólnie zgasła, sorry, już nie mogę jej zresetować. Już jest taki moment, w której niestety, ale nie mogę zresetować tego. Dobra, zróbmy sobie tak, że pójdźmy sobie na head i zaraz ich rozwalimy wszystkich. Tylko niestety mam pięćdziesiąt H P, co jest trochę małą ilością. Top dwa sytuacja. No zobaczymy, no zobaczymy, co tu się stanie. No niestety. trzydzieści. Ja pierdzielę. Musimy tak zagrać, bo inaczej to będzie lipa. Musi się otworzyć jakoś. sto? pięćdziesiąt white? jeden H P!
Moje wyzwanie dla ciebie, taymen, to wygraj gierkę, grając Skybase'a.
Dobra, witam serdecznie, zadanie od Krzycha. Nie wiem, gdzie mogłem polecieć, dlatego poleciałem jeszcze raz na Seaport City. Mógłbym trochę ten challenge zcheatować, ponieważ mógłbym to zrobić w taki sposób. Poczekam do top dwa, wejdę sobie na high grounda i poczekam i właśnie zabiję sobie tego typka z samej góry. Yy, nie wiem, czy w sumie to może się udać, ale no zobaczymy, no. Myślę, że taki sposób będzie najlepszy na wykonanie tego challenge'u i najprostszy. Aczkolwiek możemy trochę poddymić i wejść sobie niedługo na high grounda, tylko musimy pozbierać jakiś item, który pozwoli mi przeżyć na tym high groundzie w razie gdyby jakiś debil mnie chciał skolapsować, tak? Ej, dobra, mamy snajperkę, dropnęła mi snajperka. Czekajcie, no ona na pewno mi się przyda w końcowej fazie gry, gdy będę musiał zabić tego typa z high grounda, więc myślę, że snajperkę sobie jak najbardziej weźmiemy. Ej, może jeszcze takie gówno ze skopem. O kurde, czekajcie, to jest typek. On mnie tutaj chce zaatakować. O, ma pompę, no to może być lipa, nie? O, stary, zrobiłeś źle, że to, że użyłeś tego impulsa. Dobra, zabity, łatwiutko, człowieku! Myślałeś, że mnie zabijesz? Nie zabijesz bossa, nie zabijesz bossa tej gierki, stary. No dawaj, stary, pokaż, co potrafisz. O kurde, bo on mnie chce przejechać! To jest debil. Uuu, shiton! Co ty, stary, próbowałeś? Ej, jak się weźmie, jak się weźmie ten nóż taki, to, to, to dziadostwo, to da się tym jakby nie dostać fall damage'u? Nie wiem, czy chcę to testować, aczkolwiek. Czyli się dostaje damage, no dobra, dobra, tu już jest lipa, już jesteśmy full griefowani, widzowie. Nie podoba mi się to. sześćdziesiąt? sześćdziesiąt? Okej, dobra, lecę w ciebie, stary. To on się poddał! Aha, to jestem idiotą. Ja już mogę go z pięć razy zabić ogólnie. Dobra, dead. Jeszcze miał impulsy dla mnie, let's go. Okej. Dead? Czy tam się opłaca iść? O, może tylko macy jakieś. Typek tam bierze te macy. Skoro tamten typek go bombił, to znaczy, że ten musi być tragiczny. O kurde, podkładki mi nie starczyło. sto? Full box? jeden H P? Okej. Ten typek już tutaj... To on zginie. Dobra, dead, let's go! Mamy wszystko, mamy wszystko, żeby zacząć tego Skybase'a. Jeszcze troszeczkę sobie pozbieramy yy, bricka i będziemy mieli totalnie wszystko. Kurde, trzeba powoli rozkminiać, z której strony byśmy mogli wejść na, na, na tego, na Skybase'a. Wydaje mi się, że jakbyśmy wlazli na tą wyspę i z wyspy, jakbyśmy przeszli sobie z wyspy mm, od strefy, to nikt by nie zauważył tego high grounda. Możemy podjechać autem i zobaczyć, jak to tam wygląda sytuacja. Dobra, tak szczerze musimy poczekać, aż ten zone przykryje wyspę. Jeżeli, jeżeli yy, stanie się tak, że zone będzie tutaj, to wydaje mi się, że to nie ma sensu ściągnąć yy, tego skybase'a, bo prawdopodobnie nie starczy mi po prostu materiałów, tak? Dobra, uwaga.
Kurde, poszedł zone tam, gdzie powiedziałem. Dobra, możemy zrobić to inaczej. Dobra, jakbyśmy pojechali gdzieś tutaj i byśmy zaczęli tutaj robić Skybase'a, to myślę, że to może się udać. Dobra, widzowie, ja idę tam na te metalowe boksy. Kurde, gdzie siadł ten zone? No co on tak siada do dupy, no? Teraz się jednak cofnął. To mogłem z tej wyspy ciągnąć tego high grounda. Nie spodziewałem się, że on tak może siąść właśnie do dupy. Ale dobra, nie. To jest właśnie dobrze, bo to nie jest jakoś mega daleko. Ja tutaj mam górki i tutaj zacznę gdzieś tam właśnie ciągnąć tego high grounda. Czekajcie, czy ja mogę go zabić w locie? Czy tak średnio? A. Dobra, widzowie, ja tam znalazłem macy, więc szybko sobie teraz robię skybase'ika i wracam się szybko po te macy. sto pięćdziesiąt maców zaoszczędzone już na, na samym początku. I ten debil mnie skolapsował! To jest taki głąb! Ja pierdzielę, widzowie. I to pije po dwa, czyli nie, nie mogę tego tak zrobić. Muszę iść do zona. Bo nie, nie, nie dam rady tego zrobić, bo to pije po dwa, jak dojdzie, to będzie piło po pięć. Co on robi? Tu jest, tu są wszędzie ludzie. Dostał sześćdziesiąt. pięć H P i on mnie zabija. Ja walę, widzowie, challenge od Krzycha niestety został niewykonany i lecimy do ostatniego challenge'u w tym odcinku.
Siema taymen, challenge ode mnie na twój odcinek. Musisz wygrać mecz, latając tylko Star Warsowymi pojazdami. Powodzenia!
Dobra, widzowie, zadanie od Amosa. Zadanie od Amosa. Muszę całą grę być w tym oto statku Star Wars. Jak na razie wygląda to bardzo dobrze. Nikt tutaj nie leci. Ja ogólnie nie umiem latać tym statkiem. Ej, dobra, tutaj gościu leci. Muszę szybko to zabrać i spierdzielać stąd. Pamiętajcie, jak Kurę jakieś dwa sezony temu przez całą grę latał właśnie helikopterem. I zrobił, i zarobił tak sto dolarów, więc tym razem ja wygrywam sto dolarów i nie będę musiał yy, dawać pięć tysięcy fałdolcy dla Amosa. Dlatego dobra, jesteśmy już na max high. Czemu to mi, czemu to mi spada? Latajmy sobie tutaj właśnie po tych obrzeżach, żeby żadna menda mnie tutaj nie, nie zbiła mi właśnie tego statku, bo właśnie widzę, że za mną już coś leci. I dopiero potem odpalimy się, dopiero potem zrobimy akcję chicagowską i wszystkich porozwalamy i zrobimy właśnie winka. Dobra, widzowie, kolejny zonik, jak widzicie, tutaj siadł. No to będzie dobry zonik, to będzie dobry zonik. Zostało trzydzieści osób po pierwszej strefy. Ja mogę sobie tutaj właśnie tak latać w tym obrębie i na sto procent nikt mnie nie zastrzeli, dlatego ja idę się pakować do szkoły i widzimy się za chwilę. Dobra, widzowie, musimy zrotować, musimy gdzieś zrotować, najlepiej gdzieś tutaj. Musimy zrotować w taki sposób, żeby nie było nigdzie obok nas żadnych ludzi. Zostało piętnaście osób przy życiu przez całą gierkę właśnie latałem, jak widzieliście, na przyspieszonym tempie tutaj, cały czas tutaj sobie latałem i nikogo totalnie nie spotkałem. Yy, myślę, że dopiero na sam koniec będę się wpierdzielać w ludzi właśnie tym śmigłowcem, bo się boję, że ktoś mi zabierze ten śmigłowiec. Ja nie mam totalnie broni, nie mam totalnie leczenia, nie mam nic, poza moim kilofem oczywiście, którego zawsze się ma. Możemy sobie polecieć na samą górę tutaj, na najwyższą, na najwyższą właśnie górę i stamtąd możemy sobie lukać, możemy sobie przesiedzieć. Ej, nie wiem, czy ja w ogóle tam dolecę, bo tutaj mnie cofało już. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
Ej, bije mnie, bije mnie, bije mnie! Oh shit. Prawdopodobnie regener- zregenerujemy się tutaj te H P. Dobra, musimy wylądować, musimy wylądować. Proszę, nie spieprz się, nie spieprz się, nie ps- Dobra, chyba się nie spieprza. Czy się spieprza? O, nie spieprzy. Dobra, regener... Renege... Rege... regeneruj się, regeneruj się. My tutaj czekamy na kolejnego zawodnika. Jak widzicie, mamy zawodnika. Ej, typek we mnie idzie. Ja walę. No to niezła lipa, nie? Dwa na trzy zadania niestety niewykonane. Skąd się ten typek wziął? Jakim cudem? Jakim cudem on tędy wszedł? Dobra, no niestety, niestety widzowie. dziesięć tysięcy fałdolców ląduje u chłopaków. Ja dziękuję za odcinek. Pamiętajcie o subskrypcji tego kanału. Wpadajcie na team active kropka p l i co? Ja już będę spadał. Trzymajcie się. Elo.